No kurwa, jestem w menu. W tym, w grze.
No widzisz. <clears throat>
Dobra, to tutaj sobie zagramy chyba Magiciem.
Dzikiem?
A.
Można i dzikiem.
A. Ja mam 2770. Ale też nie wiem, kurwa, co to.
Dlaczego 2770?
O tych kredytów.
No to dużo.
Kurwa, ilu nas tu jest?
No.
Który... Gdzie jest?
Dalej, zdobyć ten cel!
Przejęliśmy cel Golf.
Tu jesteś.
Przejęliśmy cel Echo.
Kurwa, co za zes jebany.
Kurwa.
Co on, kurwa, niezniszczalny do chuja, ty?
To on jest tym. Wiesz, czym on jest?
Nie.
Łowcą czołgów teraz.
Przejęliśmy cel Delta.
No wyłaź z tego pociągu. Znaczy z pociągu, kurwa.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
No już ktoś wleciał?
To tu się, kurwa...
Zdobyć ten cel!
Tracimy cel Delta.
Kurwa, ma.
Kurwa, rusza się jakby miał.
O Jezu. No tak. <laughs> Nie dość, że kurwa kolesia nie mogę trafić, to jeszcze mi na łeb 54 granaty z bombowca spadły. O Jezu. Co za gra. Totalnie kurwa mi nie idzie z trafieniem, nic. Szybko, a, dałem radę.
Coś.
O Jezu, ilu ich tam jest?
Straciliśmy cel Delta.
Od skurwysyna.
Aha, bo tam czołg jest. Uważaj, bo tam ich na górce jest od chuja.
Tak.
Pobudka, szturmujec wroga.
Czołg, uważaj.
Pierdolony, dobry jest. O, chyba nas zauważył. To jest do chuja, że trafić nie mogę z tej broni.
On jest jakiś koleś, jest, zapomniałem zablokować.
Widzę szturmowca. Karabin maszynowy wroga.
Kurwa, gram jak Cajmer.
Potrzebuję trochę amunicji.
Nie przejmuj się, ja też. Praktycznie co ósmy strzał to kurwa.
No ja mam podobnie.
Cel Delta przejęty.
To nasz cel, zdobyć go.
Shit, shit, shit. Nie mogę trafić. Mam jakiś rozregulowany celownik. A, to czołg. <laughs> Ja strzelam z dystansu, kurwa. No traf! Kurwa.
Nie no, muszę spróbować z jakiejś innej broni dosłownie.
Straciliśmy cel Echo.
Ups.
Ma ktoś na zbyciu amunicję? Musimy przejąć cel.
No. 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 No w końcu trafiłem coś.
Ten żołnierz to wróg!
Przejęliśmy cel Bravo.
Wow. Wow, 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 wow. Co to mnie tak napierdala? No jest. Samolot! Jaki koleś!
Tracimy cel Charlie.
Jaki koleś! Dobra.
Tego celu nie możemy stracić, brońcie go!
Kurwa, ze wszystkich stron, ja pierdolę.
No jak? O. 4 razy albo 5 do kolesia strzelałem, nie?
Jestem ranny, potrzebny medyk! Kto ma amunicję?
Aj, w dupcie.
Ma ktoś amunicję? To szturmowiec przeciwnika.
W końcu trafiam! Znowu! O kurde, stary, teraz to trafiam. O.
Tam, sanitariusz wroga!
Ja pierdolę, w końcu kogo zabiłem.
Tracimy cel Bravo.
O, ja nie mam naboi! Ja zacząłem trafiać i nie mam naboi.
<laughs>
Mam już. Pełny zestaw. Dobra.
Tam jest szturmowiec wroga. Mogę wsiąść?
Ten jak napieprza tą pelotką czy czymś.
Zdobyć ten przeklęty cel! Zauważono żołnierza! Szturmowiec! Widzicie go? Podrzuć mnie, kolego.
Idziem, kurwa, idziem.
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Ja pierdolę.
O! Znowu mi spadł. Ty za mną biegłeś. <laughs>
Tak.
Ja tak patrzę, o kurwa, ładnie.
Cel Delta utracony.
Ja zobaczyłem granatę, już mówię, już chuj.
No. Ale żem rzucił.
Kurwa, czołg tu jedzie.
Trudno.
Pierdalam.
Uciężkowiłem <laughs> pojazd, chciałem powiedzieć. A ja go uszkodziłem. Gdzie jest ten czołg?
Już nie ma go.
Aha, dobra, widzę, że zniszczony.
Jakaś kurwa amunicja by się przydała do chuja.
Zauważono szturmowca.
O, żeż ty w dupcie.
Przejęliśmy cel Alfa.
Przejąć ten przeklęty cel!
Dobra, D.
Straciliśmy cel Golf.
W budynku ktoś tu siedzi. Szwagier.
Bo mnie napierdalał któryś. Już nie siedzi.
<laughs> A, jest, jest, siedzi, siedzi.
Jeszcze jeden?
Ta. Już nie siedzi.
Tracimy cel Alfa.
Alfa znowu traciłem. Dobra, czołg tam jest, pierdolić go.
Dobra, to gdzie idziemy?
Na D.
Na D. No dobra. Coś tam pojechało.
No jak nie mogłem trafić, to jak później zacząłem trafiać.
O, kuń, na koniu jedź.
O, patrz, patrz, już snajper jest na D. Uważaj.
Lak by cię. Prawie mnie zdjął.
Tracimy kontrolę nad celem Charlie.
Uważaj, snajper. Uważaj, nie wychylaj się, bo cię trafi. Widzicie, widzicie?
Cel Foxtrot przejęty.
Uciekaj.
Dzięki.
Gdzie mam? Spierdol. O, strzelił, dobra.
<laughs>
Straciliśmy cel Charlie.
Widzę jednego z ich żołnierzy.
Trafiłem go.
Było blisko. Dobrze.
Dobrze, dobity. Drugi snajper gdzieś jest. O! Kurwa, no jeszcze mi... Skąd on się tu wziął? Po pustyni se taki ten, biegnie koleś, kurwa.
Cel Echo przejęty.
Z karabinem, nawet nie snajper. Ze wsparcia se biegnie i... Nie wiem, skąd on się tu wziął, naprawdę.
Kurwa nas. A! Już nas zaszli.
Straciliśmy cel Bravo.
Dobra, trzeba G odbijać w takim razie.
To nasz cel, przejąć go.
Połowa bitwy za nami, mamy przewagę.
Jak sli. No dobry jest nawet. Tego ten.
Kto? To jest dobry.
Ten w naszej drużynie. Me akcji, coś tam.
O kurwa. To jest jakiś koleś.
Snajper?
Nie, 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 nie. To jest jakiś koleś.
Jest. Dwóch.
Ja pierdolę. Jeszcze jeden tam jest. A.
A, drugi mnie zwinął.
Mhm.
I siedzą na tej górce cały czas. No jest, wyleciał za tego.
Przejęliśmy cel Charlie. Straciliśmy cel Foxtrot. Cel Golf przejęty.
Musimy przejąć cel.
Cel Echo utracony.
<laughs> Prawie jakbym zniszczył ten samolot.
Mhm.
Cel Bravo przejęty. Cel Charlie utracony.
Cel został przejęty przez wroga! Amunicja ma!
Przejęliśmy cel Delta.
Przejąć cel.
Coś tu kurwa snajperów.
Kurwa, ilu snajperów 50, ty.
Tam snajper.
O kurwa, zdjął mnie snajper.
Tam, to Fryc!
9. poziom.
Cel Bravo utracony.
Zauważono wrogiego żołnierza.
He, dobrze, ktoś go zdjął.
Zauważono zwiadowcę!
O Jezu.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Ale se psikusa zrobiłem, ja pierdolę. <laughs> Rzuciłem se granat od ściany, stary.
O Boż.
O kurwa.
Ma ktoś pestki?
O kurwa.
Tracimy kontrolę nad celem.
No jak? Co to za lagi jakieś dziwne, ty?
Wrogi czołg!
No chuj no, z czołgiem nie ma szans, kurwa.
Jak mam budynek rozjebał, ty?
No.
Ah.
Przejęliśmy cel Echo.
Tak się tam długo broniliśmy za tym budynkiem.
Zauważyłem wrogiego żołnierza!
Tracimy cel Delta.
Cel musi zostać obroniony! Zauważyłem wrogiego jeźdźca!
Straciliśmy cel Delta.
Wrogi pilot, tam jest!
Przejęliśmy cel Bravo.
A jak ja go nie mogę? Kurwa. Znowu się zaczęło. Koncert nietrafiania.
Zauważono wrogiego żołnierza. Zauważono czołg wroga. Zauważono czołg!
Cel Charlie przejęty.
Kurwa, z tymi czołgami zasranymi.
O. Kto? A, czołg. Tam był drugi czołg, super. No kurwa, następny czołg.
Cel Golf utracony. Cel Foxtrot utracony. Cel Delta przejęty.
Przejąć cel! Pilnie potrzebuję amunicji!
Ale czołg do ciebie jedzie.
Wiem.
To czołg! Zauważono czołg wroga.
Kurwa no, nie zdążyłem się schować. Chciałem tego wsparcia zniszczyć.
Bronimy celu!
Kurwa, do własnego cienia chciałem strzelać.
<laughs>
Przejęliśmy cel Charlie. Cel Delta utracony. Przejęliśmy cel Golf.
Przejąć cel.
Jest!
Straciliśmy cel Charlie.
Kurwa, zniszczyłem w końcu dziada jebanego. Kurwa, ale mnie zdjęli. Yes. Znowu ten snajper pierdolony kampi siedzi tam w dziupli.
Zero wsparcia, kurwa. 48 i tak moi, że nie wiem, kampią kurwa w drzwiach.
Wygrywamy.
Znowu czołg. Kurwa, ma co ja mam z tymi czołgami, człowieku? Się kleją do mnie jak...
No ile razy mnie czołg też zjebał.
Ale gdzie się nie pojawię, to kurwa czołg.
Na E i na F nie ma czołgów.
Tracimy cel Echo.
Bronić celu!
Cel Foxtrot przejęty.
Cel Golf.
To szturmowiec przeciwnika.
Tracimy kontrolę nad celem Echo.
Wow, wow, wow. O, skąd on się tu wziął? Jezu, przegramy! Wygraliśmy, uff. Jednym punktem, stary, jednym punktem.
O, ja pierdolę. O, żeż ty w dupę.
Aaaa! Niezłe, niezłe.